Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, ósmego sierpnia. Wspomnienie świętego Jana Marii Vianneya, wyznawcy. Święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Portugalia. W miniony czwartek w ramach na szczęście zakończonych już Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie doszło do sytuacji niebywałej, nawet jak na standardy współczesnego, modernistycznego kościoła. Tego dnia wieczorem w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Wcielenia w dzielnicy Ameixeiras odprawiona została msza święta z udziałem środowisk L G B T Q i inne literki. Wydarzenie zostało zorganizowane przez Stowarzyszenie Centrum Arco Iris, zrzeszające i wspierające, przynajmniej tak mi się wydaje, że wspierające, przedstawicieli środowisk L G B T Q i wszystkie inne literki, którzy uważają się za katolików. Podczas mszy świętej przed kościołem zgromadziła się grupa dwunastu osób, modlących się w intencji nawrócenia tych środowisk z homoseksualizmu i jako zadośćuczynienie za wszystkie grzechy przeciw naturze. Celebrans mszy świętej przerwał wówczas nabożeństwo i postanowił wezwać policję, gdyż grupa ta modliła się za głośno. Wierni zostali przez policję wylegitymowani i postawiono im zarzut zakłócania porządku w miejscu kultu. Hiszpania. Papież Franciszek udzielił niedawno wywiadu hiszpańskiemu katolickiemu magazynowi Vida Nueva. W trakcie rozmowy poruszony został temat tak zwanego synodu o synodalności, który porównany został do przedłużenia Soboru Watykańskiego drugiego, a nawet formy kolejnego, nowego soboru. Dziennikarz Vida Nueva zapytał wówczas papieża Franciszka, czy rozważyłby zwołanie kolejnego soboru. Papież odpowiedział: nie nadszedł jeszcze czas na Sobór Watykański trzeci, ponieważ Vaticanum Secundum nie został jeszcze wdrożony. Sobór był bardzo ryzykownym przedsięwzięciem i musi być do końca wdrożony. Ojciec Święty wypowiedział się także na temat osób kontestujących dziedzictwo Soboru Watykańskiego drugiego, a zatem między innymi na temat zespołu sprawek Okiem Katolika. Porównał ich ze starokatolikami, którzy odeszli z kościoła z powodu ogłoszenia dogmatu o nieomylności papieża. Papież Franciszek powiedział: zawsze istnieje obawa ze strony starych katolików, którzy już na Soborze Watykańskim pierwszym twierdzili, że są depozytariuszami prawdziwej wiary. Ważne jest, aby wyjść naprzeciw sofizmatom. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych, dawka. Dziś wspomnienie świętego Jana Marii Vianneya, wyznawcy.
Święty Jan urodził się w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym w ubogiej wiejskiej rodzinie nieopodal Lyonu. Swoją pierwszą komunię świętą przyjął potajemnie z uwagi na trwającą rewolucję francuską, czy też raczej antyfrancuską. Szkoły były wówczas zamknięte, dlatego Jan nauczył się czytać i pisać dopiero w wieku dziewiętnastu lat. W wieku lat dwudziestu siedmiu wstąpił do Wyższego Seminarium Duchownego w Lyonie. Nauka szła mu bardzo ciężko, dlatego przełożeni radzili mu raczej opuścić seminarium i wstąpić do Zgromadzenia Braci Szkół Chrześcijańskich. Za Janem wstawił się proboszcz z Ecully i dzięki jego opinii kleryka dopuszczono do święceń kapłańskich. Następnie biskup wysłał Jana do miejscowości Ars, gdzie z powodu wielkiej obojętności religijnej mieszkańców nie powstała do tamtej pory parafia. Jan gorliwie modlił się i pościł w intencji nawrócenia powierzonych sobie wiernych. Wkrótce w Ars udało się otworzyć szkołę, a biskup erygował tam parafię, mianując Jana proboszczem. Wierni zaczęli coraz chętniej wracać do kościoła, szczególnie za sprawą kazań świętego Jana. Jan spowiadał swoich parafian długimi godzinami, a przez kolejne lata tysiące ludzi przybywało do Ars, by poznać pobożnego proboszcza. Po ponad czterdziestu latach posługi w Ars Jan zmarł czwartego sierpnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Beatyfikował go święty Pius dziesiąty w roku tysiąc dziewięćset piątym, a kanonizował papież Pius jedenasty dwadzieścia lat później. Święty Jan Maria Vianney jest patronem kapłanów i proboszczów. Stany Zjednoczone. W stanie Kalifornia trwa proces wytoczony władzom stanowym przez grupę rodziców, którzy twierdzą, iż zmuszanie uczniów do nauki zdalnej było nie tylko szkodliwe, ale też dyskryminujące względem uboższych rodzin. W trakcie postępowania prawnicy reprezentujący rodziców powołali na świadków dwóch profesorów z Uniwersytetu Stanforda, którzy wcześniej prowadzili szerokie badania na temat szkodliwości nauki zdalnej. Stanowy Departament Edukacji natychmiast postanowił zastraszyć naukowców i zagroził im dotkliwą karą finansową za złamanie umowy o poufności danych, którą zawarli z uczelnią. Jeden z profesorów uległ presji i nie zdecydował się zeznawać. Drugi z naukowców, profesor Thomas Dee, okazał się bardziej odporny na groźby departamentu i skomentował sprawę w sposób następujący. Nie wiem, w jaki sposób ograniczenie wolności naukowców do składania zeznań w sądzie ma służyć interesom uczniów z Kalifornii.
To była sprawka czwarta, a po niej reklama uwagi warta. Książka Geniusz chrześcijaństwa. Autorem książki jest François René de Chateaubriand, który napisał ją, aby obronić chrześcijaństwo przed zarzutami i uprzedzeniami osiemnastego wieku. W laickiej rzeczywistości po rewolucji francuskiej czy też antyfrancuskiej, w celu przywrócenia chrześcijaństwu należnego miejsca w świadomości współczesnych, autor uzasadnia i dowodzi wyższości chrześcijaństwa nad innymi religiami i mitologią, a także ukazuje, że religia ta odpowiada ludzkiej naturze i prowadząc do szczęścia pozaziemskiego, daje szczęście już tutaj, na ziemi. Punkt po punkcie ukazuje wspaniałość katolickich sakramentów, dogmatów i doktryny, sztuki, mszy świętej, uroczystości chrześcijańskich, wylicza osiągnięcia duchowieństwa i opisuje, jak Kościół budował naszą cywilizację. Książka pokazuje również bezużyteczność i szkodliwość ateizmu. W dzisiejszych ateistycznych czasach książka nic nie straciła na swojej aktualności, a może nawet jest jeszcze bardziej potrzebna. Wydawnictwo Dębogóra od wznowienia tej pozycji niecały rok temu zrobiło właśnie jej trzeci dodruk, ponieważ książka cieszy się dużym zainteresowaniem. Można nazwać ją swoistym katechizmem, jednak napisanym w sposób poetycki. Książka też stanowi doskonały pomysł na prezent dla osoby niewierzącej. Jeżeli chciałbyś kupić tę książkę, to pierwszy link pod filmem odeślę cię do bardzo wartościowego wydawnictwa Dębogóra, gdzie będziesz mógł nabyć tę książkę z rabatem. Ponownie Stany Zjednoczone. Katolicki działacz pro-life pan Mark Houck, który w lutym wygrał trudny proces z administracją federalną, zadeklarował start do kongresu w zbliżających się wyborach. Przypomnijmy, we wrześniu ubiegłego roku pan Houck został we własnym domu na oczach żony i siódemki dzieci zatrzymany przez kilkunastu uzbrojonych agentów F B I, po tym jak kilka dni wcześniej stanął w obronie swojego dwunastoletniego syna, zaatakowanego przez aktywistę aborcyjnego. Teraz działacz pro-life zdecydował się wejść do polityki, startując pod hasłem Odnowić wiarę, rodzinę i wolność. Pan Houck zadeklarował także walkę ze skorumpowanym establishmentem i ekologizmem, a także eliminację ideologii woke ze wszystkich dziedzin życia publicznego. Bardzo dobrze, że tacy ludzie idą do polityki. Życzę panu Houckowi powodzenia w wyborach i w dalszej działalności na rzecz życia, rodziny i przywracania społecznego panowania Chrystusa. Kanada. Pani profesor Katia Tim z Uniwersytetu Kolumbii Brytyjskiej w Vancouver skomentowała na Twitterze słowa byłej amerykańskiej pływaczki pani Riley Gaines, która wspomniała, że w czasie swojej kariery niejednokrotnie była zmuszana do przebywania w jednej szatni z tak zwanymi osobami transpłciowymi. Profesor Tim, specjalizująca się w dziennikarstwie, stwierdziła, co następuje. Dzieci powinny być przyzwyczajane do widoku nagich dorosłych, oczywiście w pełnej krasie.
Według tej genialnej rady dzieci nie będą wtedy w szoku, gdy w przebieralni zobaczą nago tak zwaną osobę trans. Dalej pani Tim w swoim przebłysku geniuszu pisała: im więcej będziemy obnażać się przy dzieciach, tym lepiej zareagują, jak zetkną się w szatni czy przebieralni z osobą transpłciową. Jak to dobrze, że ludzie maluczcy mają profesorów, którzy mogą prowadzić ich ku świetlanej przyszłości. Malezja. W minionym tygodniu media społecznościowe obiegła informacja o śmierci trzydziestodziewięcioletniej rosyjskiej influencerki. Jako przyczynę śmierci bliscy kobiety wskazują jej dietę. Pani Żanna Samsonova zasłynęła bowiem jako promotorka wegańskiego stylu życia i bardzo restrykcyjnych diet. Choć weganką została już ponad dziesięć lat temu, to od czterech lat żywiła się jedynie surowymi owocami i warzywami. Influencerka twierdziła, że jest zdrowa i czuje się świetnie. Jej zdaniem jedzenie samych owoców i warzyw zapobiegało też starzeniu się organizmu. Pod koniec lipca celebrytka trafiła do szpitala w Malezji. Przyczyną śmierci jest prawdopodobnie infekcja podobna do cholery, z którą wyczerpany organizm zwyczajnie sobie nie poradził. Od siebie, mój drogi słuchaczu, dodam, że zwodniczość tych wszystkich super diet bierze się z tego, że rzeczywiście w krótkim okresie diety oczyszczające mogą mieć bardzo dobre efekty. Głodówki, picie samych zielonych soków, a nawet właśnie jedzenie tylko warzyw i owoców przez krótki czas daje człowiekowi pozytywne efekty. I wtedy wchodzą w to nowe ideologie, które mówią: zobacz, poczułeś się trochę lepiej, odkryłeś styl żywienia na zawsze. I dlatego jest czasami bardzo trudno trafić do kogoś zafascynowanego jakąś dietą, bo jeżeli powiesz mu, to nie działa, to on nie uwierzy, bo to na nim działa. Lepiej więc mówić mu, tak, to jest sposób na bardzo krótkie, czasowe oczyszczanie, a nie dieta na całe życie. Polska. Pod koniec lipca na terenie parafii Matki Bożej Królowej Polski w Chojnicach doszło do kolejnego aktu profanacji. Szczęśliwie tym razem nie zaatakowano samej świątyni. W banerze przedstawiającym ostatnią wieczerzę dwóch młodych wandali wycięło twarz jednego z apostołów. Proboszcz parafii tak skomentował to wydarzenie. Szacuję, że straty wynoszą około pięćset złotych, ale istotna w tej sprawie jest obraza uczuć religijnych i kwestia bezpieczeństwa. Straty są niewielkie, ale nie chcemy, by w przyszłości niszczono nam okna kamieniami. W minionym tygodniu funkcjonariusze policji zatrzymali dwudziestodwuletniego mężczyznę, który okazał się sprawcą profanacji. Postawiono mu zarzut obrazy uczuć religijnych przez znieważenie miejsca publicznego wykonywania obrzędów religijnych. To bardzo dobrze, że ściga się tego typu akty. Natomiast ja osobiście jestem przeciwnikiem sformułowania obraza uczuć religijnych. Według mnie polskie prawo powinno zakazywać jakiegokolwiek znieważania symboli katolickich. Wolałbym, żeby znieważanie, niszczenie czegokolwiek katolickiego było piętnowane ze względu na samego Pana Boga, a nie uczucia religijne katolików.
Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. W tej rozprawce chcę wyjść od dwóch rodzajów maili, które otrzymuję od widzów. Pierwszy rodzaj, o którym już kilkukrotnie wspominałem, to maile z zapytaniem, co robić? Jak katolik ma się przeciwstawiać neomarksizmowi i modernizmowi? Drugi rodzaj maili to wiadomości krytykujące pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika. Nie wspominam o nich w celu obrony, ale w celu zaznaczenia swojego innego od piszących stanowiska. Maile te zwykle brzmią mniej więcej tak. Mówisz ciągle podobne rzeczy do zamkniętej grupy. Powinieneś wyjść z tego kółka wzajemnej adoracji i zrobić coś dla młodych, dla niewierzących, dla wyznawców innych religii, żeby przyciągnąć ich do katolicyzmu. Po pierwsze, muszę przyznać, że spore oczekiwania, zważywszy, że jesteśmy dosyć małą grupką. Po drugie jednak chciałbym wyrazić swoją niezgodę na to rozumowanie. Skuteczny opór przeciwko neomarksizmowi i modernizmowi, zwycięstwo nad tymi zwodniczymi ideologiami w pierwszej kolejności nastąpić musi w ludzkich rozumach. To tam zaczyna się ta wojna i to tam rozgrywają się najważniejsze bitwy. W ludzkim rozumie. Nie przysłuży się zbytnio sprawie osoba, która ma w tym rozumie nieporządek lub, co gorsze, zgadza się z którymikolwiek elementami tych błędnych ideologii. Jeżeli w wyniku pracy zespołu Sprawek Okiem Katolika pewna część odbiorców zacznie świadomie wyznawać katolickie prawdy, oznaczać to będzie sukces tej pracy. I nie mówię jedynie, chociaż słowo jedynie tutaj nie pasuje, o prawdach wiary, ale o całej katolickiej nauce. Na przykład, czy uważasz, mój drogi słuchaczu, społeczne panowanie Chrystusa za coś oczywistego? Czy jest to dla nas pojęcie jasne? Czy też może pewna abstrakcyjna rzeczywistość, o którą być może nawet się modlimy, ale uważamy za pewną idealistyczną utopię? Czy w naszych rozumach wciąż istnieje podział na rzeczy dotyczące Kościoła i rzeczy, które powinny być od niego zupełnie niezależne? Powiedzmy, kult Boga sprawą Kościoła, ale już na przykład edukacja sprawą państwa. Albo jak dobrze w naszych rozumach miewa się liberalizm. Mój drogi słuchaczu, test. Czy każdy człowiek powinien posiadać wolność i prawo do wyboru dla siebie tego, co czuje, że jest prawdziwe i dobre? Tak czy nie? Jeżeli ktoś odpowiada tak, nie jest to jeszcze czas na akcje uświadamiające niewierzących i innowierców, skoro w rozumach katolików wciąż mocne korzenie mają te błędy, które nam sączono przez kilkadziesiąt lat. Ilu katolików chce dzisiaj żyć publicznie, według powierzonych pieczy Matki Kościoła, praw Ewangelii? Ilu pragnie christianitas, czyli zupełnego zjednoczenia religii i życia? Zatem na pytanie, co robić, odpowiadam.
Pokonać najpierw błędy rewolucji w swoim umyśle. A jeżeli ktoś jest zawiedziony faktem, że sprawki Okiem Katolika nie podejmują od razu dzieł na zewnątrz, proszę go o cierpliwość, ponieważ naszym zadaniem w tym czasie jest praca wewnątrz, wśród katolików. To z nich, na przykład z ciebie, mój drogi słuchaczu, wyjdą kolejne inicjatywy mające na celu przywrócenie panowania Chrystusa na ziemi. Ale rewolucje, neomarksizm, modernizm, ekumenizm, to wszystko musi być pokonane najpierw w ludzkich rozumach. Wtedy człowiek taki może stać się narzędziem przywracania christianitas, w którym umysłami, moralnością, instytucjami i całą ludzką aktywnością nie kierują zasady ludzkie, ale Boże. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci powodzenia i odwagi. A jeżeli masz ochotę, napisz w komentarzu, czy zgadzasz się z tym, że opór wobec rewolucji musi zacząć się najpierw w ludzkich umysłach i że raczej nie może walczyć z rewolucją ktoś, kto ma wciąż w umyśle zasiane jej ziarenka. Maryjo, posłuż się mną dzisiaj jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. Jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika najmniejszą chociaż kwotą, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Janie Maria Vianneyu, módl się za nami. Człowieku rozumny. Trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.